Sonik and Solar Cup dobiegł końca. Zbiornik Nowaki okazał się bardzo gościnny dla karpiarzy. Złowiliśmy łącznie czterdzieści pięć ryb. Waga tych ryb przekroczyła czterysta trzydzieści trzy kilogramy. To jak na tą wodę jest całkiem niezły wynik. Zawody trwały cztery doby. W tym czasie rywalizacja była bardzo, bardzo duża. Praktycznie rozstrzygnięcie zapadło ostatniej nocy. Zwycięska drużyna wygrała o troszeczkę więcej niż jeden kilogram, co świadczy tylko o tym, że zawody były naprawdę emocjonujące. Obecnie remontowana jest zapora. Czyszczone są płyty betonowe, w związku z tym no, no, gospodarze musieli obniżyć poziom wody. W związku z tym również, że tej wody jest o około metr za mało, cała ryba w tej chwili jest na otwartej wodzie. Na stanowisku piętnaście padła ryba powyżej dwudziestu kilogramów, co na tą wodę nie jest ewenementem, niemniej jednak jak na zawody to zawsze jakaś tam perełka, rarytas. Bardzo dobrze łowiły stanowiska pięćdziesiąt trzy, całkiem, całkiem przyzwoicie pięćdziesiąt jeden, również zapora.
Chcieliśmy w imieniu naszej firmy, nas, bardzo serdecznie wszystkim podziękować za przybycie, za wspaniałą atmosferę, za sportową rywalizację. Zostało złowionych naprawdę bardzo dużo ryb jak na tą wodę. Ta woda po raz kolejny pokazała, że ma potencjał.
Trzecie miejsce na, na zawodach zajął Krzysztof Byrski z Łukaszem. Złowili, łącznie, złowili trzy ryby o łącznej wadze czterdzieści jeden i pół kilograma. Miejsce drugie. Chłopaki złowili pięć ryb o łącznej wadze sześćdziesiąt siedem i dwa dziesiąte kilograma. Do pierwszego miejsca zabrakło im kilo dwadzieścia sześć. Bardzo mi przykro. Miejsce drugie Dariusz Lasek i Reneusz Melon.
Jurek.
I pierwsze miejsce chłopaki złowili sześć ryb o łącznej wadze sześćdziesiąt osiem i pół kilograma. Bartosz Graniczka, Krzysztof Karmuszko.
Nie! Gratuluję. No ale to... Co tam dla nas jest?
Tu chłopaki dla was. Komplet jeden, komplet drugi.
Jesteśmy szczęśliwymi zwycięzcami tych zawodów. Jest to moja trzecia wizyta na Nowakach. Wcześniejsze nie były tak udane. Pierwszy raz łowiłem z Bartkiem i okazało się, że bardzo dobrze nam to wychodziło. Jedna rzecz mnie bardzo zastanawiała, że nie mogliśmy złapać żadnej ryby w nocy i dlatego ta nasza przewaga cały czas taka była na jednym włosku. Wygraliśmy tylko o kilo dwieście bodajże i jeszcze tą rybę, która dała nam zwycięstwo, złowiliśmy o szóstej trzydzieści dzisiaj rano, zawody były do dziewiątej, więc to był rzut taki na taśmę.
Chwilę było tak, że mieliśmy nawet rybę zawodów, natomiast no, potem nas wyprzedzili. Brania były systematyczne, atmosfera super, za co ja Ci bardzo dziękuję.
Ja również dziękuję Ci, Bartku. Mam nadzieję, że to nie jest nasza ostatnia wspólna zasiadka, ani wizyta tutaj, no bo Nowaki to jest naprawdę fajna woda na zawody. Ehm, zawsze się utarło, że Tama wygrywa, no tym razem nie wygrała, nawet nie była na pudle, e, więc to dobrze dla wody. E, ryby są strasznie waleczne, ja tylko przypomnę fakt, że rybę Którą ważyła czternaście, coś takiego.
czternaście kilo, dwieście bodajże z groszami.
Byliśmy pewni, ja bym postawił wszystkie pieniądze, że mieliśmy trzyłuskiego. czterdzieści minut na pontonie, ryba nie ruszyła się nawet centymetr do góry, cały czas chodziła przy dnie. Nie wiedzieliśmy, co jest grane. Ja byłem pewien, tak jak mówię, postawiłbym duże pieniądze, żeby to trzyłuski, niestety była to tylko czternastka. Pokazuje to, jak silne ryby. Chłopacy na tamie z dziesiątką też walczy, walczyli pół godziny. Ryby są bardzo silne tutaj, więc naprawdę mi się tutaj podoba i na pewno będę tutaj wracał.